Hej siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. Na samym początku przypomnę tylko o zostawianiu łapeczek w górę, subskrybowaniu kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, moi drodzy widzowie, słuchajcie, zobaczcie, pada śnieg, mamy grudzień. No jest już tak połowa grudnia prawie, że bo jest jedenasta dwadzieścia, no to w grze to tak prawie, że połowa grudnia. Ja bym obstawiał taki czternasty, trzynasty grudzień mamy. E, I słuchajcie, mamy trzysta osiem tysięcy na koncie. Coś trzeba by było zrobić z tymi pieniędzmi. Ja tak sobie troszeczkę to przemyślałem. Mamy szklarnię. Wszystko fajnie, tak? Ale co jest bardziej opłacalne niż szklarnie? No jajco. Zgadza się. Dobrze trafiliście. Jajca są ba-, o wiele bardziej opłacalne, jeżeli chodzi o same szklarnie. E, jeżeli chodzi o same szklarnie. Jajca są bardziej po prostu opłacalne od szklarni, bo ze szklarni nie wyłapię za tą sałatę, którą mam, którą przez, e, no może nie cały, ale przez większość roku zgromadziłem. Zaraz zobaczymy sobie właśnie, to jest, to jest urok tego magazynu. To jest urok tego magazynu, że możecie sobie zobaczyć, ile jesteście w stanie zgromadzić sałaty na przykład przez cały rok. No i przez cały rok jestem, no powiedzmy mniej więcej przez cały rok, zgromadziłem dwadzieścia dwa tysiące litrów, e, sałaty. No i teraz ta sałata będzie mnie, tutaj jest grudzień, pokaż wahania ceny. E, i mamy za tą sałatę, no wydaje mi się, że tak do trzech i pół tysięcy nam to dobije. Więc wyjdzie gdzieś tam, jak, jak z-, podobnie jak z tego kurnika, że kurnik tam dawał nam dwadzieścia pięć tysięcy litrów jaj, dwadzieścia sześć mniej więcej. Yy, z tym, że za kury nie, nie był to pełen rok, bo pamiętam, że w tym roku sprzedawałem, e, jaja w styczniu, więc dwa miesiące różnicy mamy tak na dobrą sprawę, więc tak, na do-, tak mi się wydaje, czekajcie, bo tu mamy jedną paletę, tak? Mm, to sądzę, że kury dadzą nam jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem tysięcy litrów jaj na rok. Taki kurnik pełen jak jest, nie? No, a za sałatę dostaniemy mniej. Fakt jest taki, że no jedna szklarnia kosztuje dziesięć tysięcy, nie jak w przypadku kurnika osiemdziesiąt tysięcy, ale jak sobie zobaczycie, to ja mam takich szklarni cztery. Do czterech szklarni muszę dowozić też jeszcze wodę. Wiadomo, że kury trzeba karmić, ale to już, to już tam swoją drogą, one aż tak dużo nie jedzą. One zjedzą za jakieś dwadzieścia tysięcy na rok, taki, taki kurnik. dwadzieścia dwadzieścia pięć tysięcy bym obstawiał. No i co teraz zrobimy? No, zrobimy wielkie wyburzanie. Ja już sobie tutaj przymierzałem troszeczkę. Może najpierw właśnie wam pokażę, jak to wygląda, bo jest jeden myk. Tylko nie wiem, czy, by, czy, czy chcę być taką złotówą aż. Bo zobaczcie, ja tu mam taki kurnik jeszcze dodatkowo z modyfikacją. Kosztuje dziewięć tysięcy. No, trzysta sześćdziesiąt kurczoków tu może być, nie? To kusi, bo zobaczcie, że ten kosztuje osiemdziesiąt. No i tak na dobrą sprawę ten jest bardziej nowoczesny, ten jest taki trochę starszy. I tak się zastanawiam, że chyba sobie postawię jednak ten.
Wy możecie napisać w komentarzu, czy jestem niezła ze mnie złotówa, czy, czy, czy tak średnio. Ale ja bym sobie postawił ten jeden tutaj. Ja i tak, wiecie, finalnie dostanę pieniądze za te, za te kury, za ten kurnik, który sobie postawiłem za, za rok dopiero, za te jaja, które tutaj będą znoszone, no bo kiedy wcześniej. No a wydaje mi się, że to będzie dla mnie o wiele bardziej opłacalne. Jakoś tak te kury bardziej do mnie przemawiają niż, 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 niż same szklarnie. Nie mam od samego początku, kury jakoś tak, nie wiem, może są mniej obsługowe, bo nad czterema szklarniami to zawsze tak sobie niby do jednej dowożę, znaczy w sensie niby dowożę wodę naraz do wszystkich, bo biorę sobie zbiornik i sobie tutaj e, zapierdzielam. O, jeszcze sprzedamy. Jedną. Drugą mamy sprzedaną, dobra. Ja, ja się tak zastanawiam, czy ja mogę te krzaków trochę wyburzyć, bo te krzoki mnie trochę tu denerwują. Ale chyba nie mogę. Zróbmy malowanie. O, w ten sposób mogę te krzaki wyburzyć. Niestety tego tutaj nie mogę, e, tych drzew ani ściąć, e, ani nic więcej z nimi zrobić, więc tutaj bardzo możliwe, że sobie jeszcze postawimy jeszcze, jeszcze jeden taki e, ul duży dla, dla tych e, pszczółek, które tutaj mamy. I teraz tak, e, zwierzęta. Hmm. Nie wiem, postawię sobie ten, ale ja, ja chcę go postawić nie tylko dlatego, że, o, że to jest bardziej opłacalne pod względem e, takim finansowym, bo jest o wiele tańszy, ale ja chcę go postawić, bo mi się wydaje, że wygląda troszeczkę ładniej. Tak, tak jest moje zdanie poniekąd. Ja tu jeszcze mogę wejść w ogóle? No, tu jeszcze mogę wejść, widzowie! Co tu mamy? Horman, tak? Ocie lol! Ale fajno. Ja taki, jestem tutaj taki trochę wielkolud. No i co? Kupujemy koguty dwa? Nie no, nie tyle, panie. Dwa koguty, trzy kupmy, cztery koguty kupimy nawet. Niech, be, niech będą, niech, niech chłopaki pracują, tak. E, teraz tak, kury. Od razu kupuję, powiem szczerze. E, kup. sto dwadzieścia kupimy. Kupimy połowę, sto osiemdziesiąt sztukenów kupimy. I za pół roku sto osiemdziesiąt cztery, no bo koguty. I za pół roku będziemy już mieli młode. Jeszcze trzeba by tu było tylko jedzenia dorzucić. Nie wiem, co z tymi szklarniami teraz w sumie. Hmm. Na razie ich nie będę likwidował. Na razie niech będą. Tu i tak ładnie ten teren wygląda. Nie jest najgorzej. Więc spoko. Dobra, no zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Ale kurniczek, no powiem szczerze, że kurde felek fajny.
Teraz tak, przyczepę potrzebuję. Tu mam przyczepę chyba, z tego co pamiętam. Zgadza się? No pewno, że się zgadza. No to co, no to muszę jeszcze ciągnik wziąć. Lawetę mam tutaj. Eee, lawetę sobie podstawimy może, moi drodzy, od razu tam pod szopkę, gdzie będę miał później wyładunek całego, całego towaru na paletach. I to ten wyładunek będzie w lutym tak de facto. Także do lutego jeszcze trochę czasu zostało. Stąd też właśnie na tym jednym większym polu chciałem sobie pszenicę posiać. Bo ten plan już mi się gdzieś tam wcześniej urodził. Ja tą, ja ten kurnik widziałem. W ogóle dajcie znać, znaczy w sensie tak, gdyby obydwa kosztowały tyle samo, to i tak wybrałbym ten z modyfikacji. On mi się wydaje taki troszeczkę ładniejszy nawet, bym powiedział. Nie wiem, czy, czy, czy tylko moje jest takie wrażenie. Może sobie pójdźmy jeszcze, go tak troszeczkę obejrzymy, zobaczymy jak to, jak to się prezentuje tutaj. Nie wiem, no mi się wydaje, że, że ładniej wygląda, no. To, to jest moje zdanie, ale każdy może, wiecie, o gustach się nie dyskutuje. A ja, ja sądzę, że wygląda ładniej od standardowego kurnika. Tak jak mówiłem, sobie tutaj jeszcze pierdzielniemy może e, właśnie ul jeden, taki duży, zwierzęta, ale ten śnieg napierdziela naprawdę. E, pszczoły. Ty, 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 ty. To jest miejsce na palety z miodem. O. Żeby się tutaj, że tutaj palety będą? Nie, nie, to nie mam aż tylu, bo ja palety mogę sobie tutaj magazynować, to nie chcę. dwadzieścia tysięcy, trzydzieści trzy ule i to jest, to jest to samo, co mam tutaj. To, to co zaoszczędziłem na tym, to ja może bym sobie nawet pierdyknął, wiecie gdzie ten ul? Na tym, koło tego dużego pola, co mam. Może on mi tam coś podbije wartość, jak coś tam sobie kiedyś zasiejemy, co? Co wy na to, widzowie? Gdzieś tu w tym końcu sobie nawet postawimy ten ul. Przy jakichś tam krzaczkach. Niech będzie, no. Dobra, tu już odpięte. Jakby tamten kurnik kosztował tyle samo, co ten oryginalny z gry, to ja bym wybrał ten z modyfikacji, bo mi się bardziej podoba. Wy możecie napisać w komentarzach, który wy byście kupili, czy poszlibyście tak jak ja po kosztach. W sensie, dobra, no... Niech będzie, że to jest używany kurnik. Przywieźli mi w całości. I co? Nie może? Można. Przecież są takie, wiecie, budynki, które się po prostu rozbiera. Dach się bierze, ściąga, e, ściany się zdejmuje e, i, i, i przewożą na takich dużych przyczepach. Więc to jak najbardziej ja jestem usprawiedliwiony, nie mam nic na sumieniu, mam trochę sorgo w silosie, więc najpierw wysypiemy sorgo dla kurczaczków. Kurczaczki będą teraz nosić jajca, będziemy się cieszyć, będą pieniądze. Jeszcze z tymi szklarniami coś tutaj wymyślimy. Zamiast tych szklarni to pewnie jakaś tutaj szopka albo coś takiego powstanie w przyszłości. O, to jeszcze po krzakach będę jeździł. A wyładunek mamy na tył. Dajmy na syp, na lewa, na prawa.
O, jest, dobra, możemy sypać. O, i też się zastanawiam, ile tu jedzenia. Ciekawe, czy tyle samo jedzenia w ogóle wejdzie, czy do jednego kurnika i do drugiego kurnika. Bo to są dwa różne kurniki. Ile tu weszło? dziewięć tysięcy litrów. A ciekawe, ile wejdzie tutaj. Będę musiał i tak pszenicę już szarpnąć, no ale, ale dobra. No, tutaj zmienimy chyba na tył jednak. Ogarnięte, fajnie. Ale jeszcze trzeba będzie dosypać pszenicy. Sorgo się pozbyłem, bo wiecie, jak, jak tam mam trochę sorgo, mam trochę pszenicy, to tak nie bardzo, nie? Lepiej mieć po prostu sobie jedno sobie wyczyścić, a sorgo w tym roku nie zbieraliśmy. Martwią mnie te oliwki, no ja bym chciał, kurczę, żeby ta aktualizacja coś tam pozmieniała w tych oliwkach. E, jeszcze, dawaj. Nie wiem, ile tam wejdzie, no. Jak sypią, dobra. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ile nam tutaj te kurczoczki dadzą. E, towaru. No jak mówiłem, no teraz ten, ten kurnik to on mi się zwróci. dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy mam na koncie. Czekajcie, bo jakieś inwestycje to ja chciałem na pewno przeprowadzać tutaj jeszcze, nie? No kurnik to było między innymi. Na pewno, oj, zobaczmy. dziewięć tysięcy i tu jest dziewięć tysięcy, więc tyle samo. Te jeszcze mają zero zdrowia, bo yy, trzeba chwileczkę poczekać. Ale wiecie, co zrobimy? Ja sobie przewinę o jedną dobę, bo i tak możemy tak zrobić. A w przyszłym miesiącu i tak chyba, nie no, w grudniu, w styczniu, w lutym dopiero będę mógł sprzedawać oliwę z oliwek. Yy, i będę mógł sprzedać sobie jeszcze sałatę. Ja bym chciał zobaczyć przez miesiąc czasu, ile one zjedzą. Co prawda nie mam w kurniku pula, ale sto osiemdziesiąt sztuk, no to zje połowę tego, co zjedzą, yy, co, co, co zje cały, nie? No to zobaczymy, ile one tam opierdzielą. Tak do jedenastej trzydzieści sobie przewiniemy ten czas. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, mniej więcej jest, tak? Dobrze. Niech będzie. I zobaczymy teraz. Kury, kury. Tutaj mamy sto osiemdziesiąt sztuk i zjadły jakieś tysiąc, czyli dwa tysiące przez jeden miesiąc są w stanie zjeść. Eee, sprawa wygląda jeszcze następująco, że ja teraz mogę sobie sprzedać e, tak, sałatę. Nie, w tym miesiącu nie mogę sprzedać jeszcze sałaty. Będę mógł sprzedać niedługo. Eee, sałatę i oliwę z oliwek będę mógł w maju, z tego co pamiętam. Więc to sobie jeszcze pójdziemy troszeczkę dalej z tymi, z tymi naszymi miesiącami.
Mm, ja muszę jeszcze pamiętać, bo soję będę miał do zasiania. Jak dobrze pamiętam. Soja. Ale tu patrzę cenę. To mi chodzi o kalendarz. Soję mamy w kwietniu, a ja chyba mam oliwę z oliwek w maju. Będę mógł sobie fajnie sprzedać. No to tak sobie zrobimy. Lecimy na kolejny miesiąc. Dobra, moi drodzy, teraz jak już biznes z jajcami się kręci, ja tam jeszcze dosypałem teraz, żeby miały na, na parę miesięcy te kurki co, co jeść, żebyśmy tam nie musieli co chwilę zaglądać, co prawda. To teraz co? No, wchodzimy sobie do, do, do naszego magazynu i z magazynu musimy pobrać takie rzeczy jak... Hmm. Mamy dystrybucja, to jest miód, zmień tryb, przechowywanie. I sałatę sobie też za chwilę pobierzemy. E, tylko muszę sprawdzić, gdzie mamy jaką cenę za miód i jaką cenę za sałatę, gdzie mamy. Hmm. Tu, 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 tu. Zawsze mam problem ze znalezieniem niektórych właśnie rzeczy tutaj. Mamy miód. Jest luty. Jest luty? Jest luty. Się zgadza. Gdzie byśmy to mogli sprzedać? trzy trzysta czterdzieści, fabryka płatków. Oznacz miejsce. Ładuj. A sałatę, gdzie będę mógł sprzedawać? To od razu zobaczymy. Tu, tu, tu. Szukamy sałaty. Sałata jest tutaj. Pokaż wahania. W lutym, bo pokazuje, że będzie, że będzie fajna cena, tak? No tutaj tego nie widać. No za długi ten napis. trzysta dwadzieścia osiem. Bar fast food. Oznacz miejsce. Ale to nie wszystko, bo tu muszę zrobić, żeby nam się sałata wyładowała. Tak, zmień na przechowywanie. A miód robimy na sprzedaż, robimy na dystrybucję. Tak, no i dzięki temu sałata nam się wyładowała, a my zapierdzielamy do fabryki płatków zbożowych. Ja nie wiem, czy ja tam nie mam zrobionego nawet autodrive'a do tej fabryki, zaraz zobaczymy. Bo pamiętajcie, że jak ja chcę sobie coś tam sprzedać, to to sobie sprzedaję, ale czasami... Mm, nie, nie mam. Trzeba będzie pomyśleć nad, nad zrobieniem trasy do, do fabryki jedynie. Dobra, moi drodzy, zapłatki zgarnąłem trochę lepiej jak dwadzieścia... Zapłatki. Za w fabryce płatków owsianych zgarnąłem e, około dwudziestu tysięcy z groszami za, za miodek. No co prawda w przyszłym roku, czyli widzicie, taki jeden ul się zwrócił. Ten, ten, który postawiłem. I tak co roku można by sobie było budować, na dobrą sprawę. E, no i nikt by wam tutaj nie zarzucił, że źle gospodarujecie pieniędzmi, bo co roku macie jakby ul za, za tylko. Stawiacie, inwestujecie raz, no to no, no, pszczoły na pewno mi się już dawno zwróciły. Wow, ciekawe ile ja tutaj będę mógł tych palet yy, postawić, to, to mnie zastanawia.
No bo tu towaru za sałatę sporo będzie. To wszystko jest? Mordo, czy jeszcze coś zostało w magazynie? Sałata. Wow. Nie wiem, czy to się wszystko w ogóle zmieści. Grubo. I jeszcze wychodzi. O, dobra, mamy fulla. Słuchajcie, dwadzieścia jeden tysięcy. A bo to palet chyba. Chodzi o to, żeby palety. Ile na palecie jest? czterysta litrów teraz, nie? Jakoś tak. czterysta kilogramów, pięćset litrów. No to mamy czterdzieści... czterdzieści dwie palety. To nieźle. Na szczęście nie musimy z tym daleko jechać, bo zaraz po drugiej stronie drogi. To, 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 to ładnie za sałatę też zgarnę. Coś kostówki. Ale będę szastał. Następny odcinek to wydaję pieniądze. No jasne. Massey Ferguson już się obsrał. On już nawet nie chce dojeżdżać do tego miejsca, bo już wie, co go czeka. A może coś w ogóle mamy do kupienia? Czy my coś mamy tutaj do kupienia fajnego? Nie mamy. No nie. Hmm, no może w przyszłym miesiącu coś będzie. Zobaczymy. No będziemy tutaj jeszcze celować. Jeszcze będziemy mieli do sprzedania oliwę z oliwek, także o tym trzeba pamiętać. No i olej rzepakowy nam się tam cały czas produkuje. Nie wiem, nie da rady tak przejechać. No właśnie. A ten krzok to tutaj jest potrzebny jak... Nie będę mówił co. Nie mogę zablokować dyszla. Jakoś tutaj sobie ogarniemy. Pani, chce pani sałatę? Bo spadła jedna główka sałateły. Wiem, jak zrobię. Podjedziemy sobie tutaj. Strasznie lipnie jest zrobiony ten punkt sprzedaży. Słuchajcie. I teraz sobie zrobimy piąteczkę. siedem tysięcy. O, nawet nie zwróciłem uwagi, ile tam za ten towar dzisiaj zgarnęliśmy. No chłopaki, szybciej tam w magazynie. Kurwa, tak, oni tu chyba sałatą tylko teraz handlują. Tak, tak, taką przyczepę przywiozłem. To i tu non stop sałatę tylko. Tam jeszcze parę palet tam zostało, to jeszcze te parę palet się ogarnie. Fajnie, fajnie, biznes się kręci. To mi się podoba. Pieniądz musi się zgadzać. Już prawie czterysta tysięcy. Kurde felek, jeszcze tam parę palet zostało. Jedziemy po to. Piękna robota. No powiem wam szczerze, że no sta sześćdziesiąt tysięcy. No i tam było parę jeszcze, a muszę dyszel. Wyluzuj dyszel, człowieku.
Bo dyszel stanął na sztywno i bolca nie wyciągnąłem i się zablokowało. Ja tak się zastanawiam, czy w ogóle są takie przyczepy z taką blokadą, że dyszel nie, nie poleci w bok. Bo to jest fajne rozwiązanie. Szczególnie dla takich laików jak ja. Nauczyłby się tym cofać. Ja nie mówię, że nie. To jest, wszystko jest do nauczenia, nie? Ale człowiek wie, że dwudziesty pierwszy wiek, przyzwyczaił się do wygody. Kurde, no co zrobić, tak? O i mamy. I teraz ile mamy tutaj jeszcze? trzy i pół tysiaczka. trzy i pół tysiaczka, mniej więcej po cztery tysiączki to pewnie za, za tysiaczek. Ta sałata? Nie głupi temat. Że tak powiem. Już się bałem, że se zniszczyłem, ale ja chyba na Elm Creeku mam wyłączone ze względu na to, że tutaj dam, gram sobie czasami na Courseplayu albo na Autodrive'ie i boję się, że mi gdzieś te, te, te zniszczą. Wiem, co teraz napiszecie w komentarzu, że prędzej sam sobie zniszczę niż ten Courseplay i Autodrive. Może i coś w tym jest, może i macie rację, nie wiem. Staram się nie jeździć po swoich uprawach. Sąsiad to co innego, ale po swoich staram się nie jeździć. Tutaj no kołem gdzieś tam widać było, że zahaczyłem. Jest jeszcze ten wczesny etap wzrostu, więc nie, nie ma tragedii, nie? No i pięknie, jest, jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy. Teraz zobaczymy, ile dzisiaj zgarnąłem pieniędzy. Jeszcze tylko... E, tutaj mamy gdzieś, czekajcie, finanse. O, tutaj mamy. I tutaj mamy, tak, sprzedane produkty za osiemdziesiąt tysięcy sprzedaliśmy, to jest chyba sałata. A jeśli chodzi o miód, przychód ze zbiorów to jest dwadzieścia tysięcy, nie? Czyli stóweczka dzisiaj wleciała. Pięknie, no troszeczkę wydaliśmy, kurnik mały postawiłem, czterysta koła na, na koncie. Jest co wydawać, no. Tutaj jeszcze liczę tylko na to, jak mówiłem wcześniej, że chciałbym po prostu sobie wymienić ciągnik na pewno. Może nawet nie wymienić, a kupić. Zobaczymy, za ile będzie taki ciągnik. No i w ostatnim odcinku wam wspominałem coś na temat mm, krówek. Zobaczymy. Może się uda. Zobaczymy, jak będą, jak będą pieniążki, jak tutaj z inwestycjami. No, wygląda na to, że, że to gospodarstwo zaczęło przynosić teraz fajne zyski. No w przyszłym roku, na pewno pod koniec roku, jak będę sprzedawał jajca, no to liczę około dwieście tysięcy za same jajca będą na pewno. Za ten olej rzepakowy, który tam mam, który się nadal produkuje na dobrą sprawę. Ile go tam jest? Oliwa z oliwek to już się widzę tutaj wydoiła do końca, już, już, już się nie musi, wyłączmy w ogóle. Już się nie musi produkować, bo ona się tam nie naprodukuje. <laughs> tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć litrów. Powiem szczerze, że trzeba było chyba tej oliwy z oliwek. Aj, Tam jest więcej, bo tam pewnie paleta jakaś wyskoczyła, bo to jest dwa, mieliśmy prawie osiem tysięcy litrów, tu cztery, cztery palety powinny być, no. czterdzieści tysięcy może za to się wyłapie, za to wszystko. No ale za olej rzepakowy, no to na pewno tutaj ładne pieniądze jeszcze skosimy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli Ci się, widzu, odcinek podobał, to zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj kanał, trzymajcie się, do następnego, pozdrawiam, hej hej!